Od czwartku, 16 kwietnia, wchodzi w życie zakaz opuszczania domu bez zakrywania ust i nosa. Aby ułatwić te jedynie istotne wyjścia z domu, Pruszcz Gdański rozpoczyna akcję rozdawania maseczek ochronnych.
Szanowni Państwo, ponad tydzień temu podjąłem decyzję o zakupie ponad 20 tysięcy maseczek dla mieszkańców naszego miasta. W najbliższym tygodniu od wtorku rozpoczniemy ich dystrybucję. Wszystkie gospodarstwa domowe w naszym mieście otrzymają po dwie maseczki. Maseczki wielokrotnego użytku, które przy odpowiednim stosowaniu będą bezpiecznie przez długi czas służyły nam wszystkim. Przypominam, że cały czas powinniśmy przestrzegać zasad określonych przez prezesa Rady Ministrów. Powinniśmy jak najmniej wychodzić z domu. W związku z tym te maseczki są przeznaczone tak naprawdę dla tych, którzy muszą wyjść z domu w ważnych sprawach, czy to do pracy, czy po pilne zakupy. Od wtorku rozpoczynamy od mieszkańców Spółdzielni Mieszkaniowej Radunia, następnie TBS, ABK i Zakład Nieruchomości Komunalnej, po czym dzięki naszym ochotnikom ze Straży Pożarnej i dzięki administratorom poszczególnych wspólnot będziemy docierać do kolejnych mieszkańców Pruszcza Gdańskiego. Akcja roznoszenia maseczek będzie trwała na pewno co najmniej kilka dni, więc proszę się nie niepokoić.
Wiemy też, że maseczki dla gmin przygotował także Powiat Gdański. Miasto Pruszcz Gdański, tak trzymać, to naprawdę świetny pomysł. Polecamy również zobaczyć. Rusza budżet obywatelski na rok 2021 w Pruszczu Gdańskim oraz Rozlicz PIT w Pruszczu Gdańskim i weź udział w loterii. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.